Jakiś czas temu nagrywałem materiał, w którym informowałem o kontuzji Liv Morgan, która wykluczy ją na długi okres kilku miesięcy. Natomiast nad Judgment Day nadal ciemne chmury, bo kontuzji teraz doznał Dominik Mysterio, który miał bronić swojego tytułu na gali Night of Champions przeciwko AJ Stylesowi. AJ Styles zyskał szansę na tytuł, może się troszeczkę by odbudował, przynajmniej samym udziałem w tej walce, a tu niestety plany musiały zostać zmienione, bo kontuzjowany jest właśnie Dominik. I w ogóle sama gala Night of Champions będzie już w ten weekend, także dość szybko. No i Night of Champions, tak? Noc Mistrzów. Natomiast o mistrzostwa to nawet nie będzie połowa meczy, a 1/3, a kiedyś to broniło się tylko mistrzostw, ponieważ jak prezentuje się obecna karta. Mamy mecz singlowy. W ogóle tutaj jeden z zawodników mecz singlowy otrzymał chyba po 3 latach. Mam tutaj na myśli Karriona Krossa, który zmierzy się z Samim Zaynem. Karrionowi będzie oczywiście towarzyszyła Scarlett. Będziemy mieli street fight pomiędzy Raquel Rodriguez oraz Rhea Ripley, co akurat zostało zapowiedziane właśnie ostatnio, na ostatnim Monday Night Raw, tym co teraz było. Będzie starcie pierwsze o mistrzostwo Stanów Zjednoczonych pomiędzy Jacobem Fatu a Solo Sikoa, czyli ta rywalizacja, która ostatnio właśnie się rozwija. I druga i zarazem ostatnia walka o pas na Night of Champions to będzie CM Punk kontra John Cena o WWE Undisputed Championship. No a potem mamy dwa starcia finałowe, Queen of the Ring i King of the Ring. W tym pierwszym zmierzy się Asuka z Jade Cargil, a w tym drugim Randy Orton z Codym Rhodesem.